Dzień dobry, siemano, z tej strony Pi Enz Studio, a dzisiaj jest Dogefut19. Pokażę wam, jak można dużo zarobić. Oczywiście wiem, że mam mało pieniędzy, więc wchodzicie w klasyczne paczki, Bronze Pack. Sprzedaj, następna. Możecie zarobić, a żeby więcej zarobić, macie no jeszcze parę sposobów. Pierwszy, drugi sposób to znowu paczki, lamy, free lama. Będzie oczywiście pewnie upgrade. Znowu upgrade, piłka się nie liczy jaki. Cykacie, mało, ale no wiecie. I znowu jakiś, oczywiście będą piłkarze. I znowu sprzedać. A jeszcze żeby zrobić to z paczki, to tak za darmo, bez otwierania, ale no to chwilę może potrwać. Ojojoj. Idziecie na online, to klikacie nowa gra, to jest komputer, wybieracie sobie jakiś klub, na przykład, nie wiem, Liverpool, graj, jest po prostu na tym gracie, aż dojdziecie do finałów i tak dalej. Oczywiście musisz strzelać i być bramkarzem, bo to jest bardziej taki poradnik dla początkujących w tą grę, no wiecie. No i po prostu gracie, wiem, że samo mi poszło, bo nie skupiłem się. Jak już to przejdziecie, będziecie na finał najlepiej pierwsze miejsce, będziecie w fazie pucharowej, będziecie ją grać, aż dojdziecie do końca. Oczywiście jak przegracie, nie będziecie mogli powtórzyć tej fazy, musicie znowu nowy komputer i walczyć. No i no to można powiedzieć, że wszystko. No chyba, że jeszcze, no nie wiem, z kart sprzedacie jakąś, na przykład, no nie wiem, jakąś sprzedacie. Oczywiście ja tego nie robię, bo chcę ich mieć w drużynie, bo no wiecie, chyba, bo ja próbuję mieć tak w składzie. Ikony, toty i tak dalej. Coś przed 87 wyżej. No i do zobaczenia do następnego odcinka. Pa!